Opowiem wam historię. Jest ona o dwóch przyjaciołach. ProWojo i Dimitrze. Pro... Dimitr pewnego razu znalazł go nad rzeką. Nie chciał go zostawiać, więc wziął go do siebie. Kiedy się ocknął, wszystko sobie wyjaśnili i zostali dobrymi przyjaciółmi. Lecz do pewn... Je... Lecz jed... pewnego dnia wszystko się zmieniło.
Hmm. Tak długo już tutaj żyję, a nawet jeszcze nie podziękowałem Dimitrowi za uratowanie życia. Hmm. Trzeba by było po podziękować. Przecież on tam tak biedny. Nikt nic nie chciał w zamian za uratowanie życia. Chyba coś... Chyba... Chociaż nie mam tego dużo jedzenia. W ogóle nic nie mam. Żelazny miecz. Wydałem na to ostatnie drewno. Na łuk też. I na strzały. Ale przynajmniej mu to dam. Nie mam zbyt wiele. Ale chleb też może być dobry. Ym, puk, puk. Dimitri?
Cześć!
Cześć. Ym, chciałbym ci tutaj...
O, czekaj chwilę.
Eee, okej.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Mhm, dobra, mogę wejść? W ogóle?
No chodź.
No, dzięki. To ja zaczynam, tak? Ym, y, ja chciałem ci tak podziękować za uratowanie życia wtedy w tej rzece i chciałbym ci dać te moje dwa chlebki.
Mhm.
Proszę.
Dobrze, dobrze. Nie ma problemu. Ale ja też mam coś dla ciebie. Masz i masz.
Mm, dzięki. Spoko.
Kamienny miecz, wiesz, jakby ci się tak przytrafiło i nie miałbyś już innego miecza pod ręką.
A, mam... A, dzięki. Mam żelazny, ale też się przyda. Masz niewyraźną minę. Co się stało?
No tak. Lepiej o tym nie gadać.
Hmm. No dobrze, ale jak zawsze jak będziesz miał jakiś problem, to wiesz, gdzie jestem. Hm.
No okej, okej.
Ech. Ma codziennie taką niewyraźną minę. Ciekawe, co mu jest. No, ale cóż. Trzeba też sobie pójść po drewno. Zostawię tamto. E, Dimitri? Dimitri!
Hmm?
Idziesz ze mną, idziesz ze mną po drewno?
Co?
Czy mam iść sam?
Bo wiesz...
Nie czekaj, ja i tak potrzebuję jakąś sikierkę, bo nie mam już.
Hmm.
Stara mi się skończyła.
To poczekaj, ja tutaj ci zbiorę drewno. Ty się nie fatyguj.
Ręką?
No, niestety, nie mam nic drewnianego. Nie mam w ogóle siekierki. Ale proszę, masz drewno. Ja tutaj tak spróbuję ręką coś zrobić.
Minutka.
Ach.
A może pójdzie po trochę kamienia?
Faktycznie. Kamienia? Czemu nie? Ale już jest troszkę późno, się ściemnia.
No.
Ja się tam boję trochę wychodzić. Zwłaszcza się boję już do wody. Z...
Dobra, pójdę z tobą, chodź.
Mm, dobrze.
Chodź, pójdziemy.
Chodź, prowadź.
Obok tutaj gdzieś powinna być jaskinia.
O.
Ostatnio zauwa- O, jest!
Hmm. Wilk. Ja się go boję. Weź go ode mnie.
Nie, jest potulny. Cześć.
Potulny?
Czekaj, może coś mu dam.
Hm.
Okej, chodź.
Słuchaj, tu się ściemnia, albo są takie legendy, że jak jest ciemno i jak jest się w lesie, to jakieś dziwne potwory wychodzą.
Masz, oswój sobie psa. Chodź.
Ja się, ja nie wiem jak...
Oswój se psa. Tutaj da, daj mu trochę kości, może ci polubi.
Nie, ja... Nie, mnie nie będzie lubiał.
Szybko, bo się ściemni.
No dobra, spróbuję. Ech, to jest trudne.
Najpierw zawrzyj.
Piesek.
Dobra, będę cię trochę chronił. Przy okazji się narobię. Więc...
Ale ty, ty chyba nie wierzysz w te legendy.
Nie.
No, mówiłem, że nie mam do tego talentu.
Dobra, chodź. Wracamy.
No, ja się trochę boję. Hm. Trochę ciemno jest. Chodź. Kurczę, ale te legendy może są prawdziwe. A my jesteśmy jeszcze w lesie.
Nie.
Hm, może masz rację.
Idź. Idź już spać.
No, może masz rację. Trochę się boję. Hm. Ciekawe, czy to są prawda. O, kolejny dzień.
Uach.
Hej, Dimitri, jak się spało?
E, pff. Ciasna, taka niewygodna poduszka.
No, dzięki. Ale ty zawsze ma jakąś niewygodną poduszkę.
Masz mięsko, dobra.
Hmm, sadź drzewko. Ekologia. O Jezu, jeszcze mnie noga boli.
E?
Ach, chyba ci o tym nie mówiłem, ale chyba ci jeszcze chyba o tym nie mówi.
Co to było? Patrz.
Co to? Weź go! Co to jest? Co to? Co to było? A jeszcze mnie ta noga boli.
Nie pytaj.
Ach.
A od uderzenia z...
Żelazo!
Co? Chyba mi się wzrok pogorszył. Dimitri... Dimitri... O, o! Noga mnie boli. Chyba muszę odpocząć. Poczekaj. A, chyba ci o tym nie mówiłem. Ach, jak ty mnie wyławiałeś wtedy, ja niekoniecznie miałem... Chyba pamiętam, co się stało. A, muszę chyba coś jeszcze. Posłuchaj. Nie mamy wiele czasu, gdy mnie znajdą. Muszę ci o czymś powiedzieć. Ja zostałem napadnięty. Było ich trzech albo czterech.
Pfy, biłem, biłem ich taki, takiej większe grupki.
Ty ich nie znasz. Oni mają znajomości. Oni mogą cię dorwać w każdej chwili. Uciekałem przed nimi już chyba cztery lata.
W buszu?
No niekoniecznie. Czasami w jaskiniach byłem. Trochę się czasami bałem, ale... Czy ty mnie w ogóle słuchasz, Dimitri?
Tak, tak, tak.
No.
<laughs>
Posłuchaj, nie mamy wiele czasu. Oni i tak mnie znajdą. Bo ukradłem ich, im coś bardzo cennego.
Co to było?
Proszę. Ukryłem ją w, w staku strzał. Nie wiedzieli, która to. To jest magiczna strzała.
Hmm.
Ech. Ech. Już nie mogę się ukrywać.
A może pora wypróbować?
To jest właśnie magiczna, uważaj. No, no właśnie, ona może robić wszystko. Może wywołać błyskawice.
Fajnie.
Wszystko, może teleportować. Proszę, chroń ją.
Oj. Dobra, dobra.
Okej, może mnie zanieść do domu?
Dobra.
Bo coś mnie za bardzo noga boli.
Dobra, chodź, chodź. Idziemy.
Au, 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 au.
Chodź.
Au. Au, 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 au.
Dojść powinny sam, ja cię będę to bardziej...
Daj rękę, daj rękę! Bo nie mogę.
No chodź.
Dzięki. Oj, dzięki.
O, chyba już mi lepiej. No, chyba tak. Albo może nie. Chodź, chodź. Chyba się muszę położyć. O Jezu. Słuchaj, zbie- zbierzesz za mnie plony?
Dobra. No dobrze.
Dzięki. Ale na- musimy się stąd wynosić.
Czekaj chwilkę.
No serio.
Czemu? Nie, ja nie chcę opuszczać moich nory.
Ale oni nas tu znajdą. Musimy pójść do jakiegoś miasta. Trzeba znaleźć jakieś miasto. Oni się nie odważą mnie.
Co ci da tutaj miasto?
Słuchaj, stary.
Miasto?
W mieście oni się nie pokazują.
Miasto w ogóle ma wszystko gdzieś.
A. Mm. No, łóżko, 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 łóżko. No, chodź. Oh. Dobre łóżko.
Miasto, miasto jak dupa w ogóle.
Właśnie w mieście się nie pokazują. W ogóle.
Mhm.
Wtedy tam byłem bezpieczny. Bardzo. Ale kiedyś, właśnie co ci mówiłem, wybrałem się do lasu. I wtedy znalazłem tą strzałę, którą masz. Po niekrótkim czasie okazało się, że no, ta, ta strzała należała do bardzo groźnego gangu. Teraz oni, jak ci mówiłem, mnie śledzą. I to oni prawie złamali mi nogę. Musimy się stąd uciekać.
Hmm.
Musimy.
Odpocznij. A ja coś wykombinuję.
Dobrze. Okej. Dojdź.